Siema wszystkim. I w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy test nowego monsterka złoty. Jeszcze takiego monsterka nie piłem. Będzie chyba na półkę. Mianowicie o tak o wygląda. No, złoty monster. Ultra Gold. Niespecjalnego wina, zero cukru. Blablabla. No. To otwieramy, żeby nie było, że ja wcześniej otworzyłem i coś innego dodałem. Otwieramy i próbujemy. Degustacja. Powiem wam, że nie jest taki zły. Nie jest taki zły. No. Smak może być. Jakoś tako też smakuje. I powiem wam, jak za 6 zł w Żabce, wiecie, jak to monsterki teraz kosztują. To ocena taka <clears throat> 7 na 10 mogę dać. Jak to mu dupy nie urywa, ale no. Cóż. Także cóż, jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz mile widziany, udostępniacie dalej, bo z zasięgami to jest słabo, mało wyświetlenia i prawie pod każdym filmikiem nie ma praktycznie łapek w górę. Albo moderator filmów. No. Także cóż. Trzymajcie się ciepło. Na razie.